Można śmiało powiedzieć, że potrzeba tworzenia przyciągnęła ich właśnie w to miejsce. Magia gliny połączyła. A to, co udało się stworzyć wczoraj, mogliśmy obejrzeć podczas wernisażu wystawy pracowni ceramicznej.
Dziś mamy okazję obejrzeć piękne przedmioty stworzone przez członków zarówno grupy zaawansowanej, jak i początkującej. Prace te wypalone zostały przy wykorzystaniu metody tradycyjnej oraz unikalnej metody raku. Zapraszamy do obejrzenia wystawy. A ja Pani Alicji gratuluję doświadczenia i wiedzy oraz przekazywanej tutaj przez Gratulacje.
O, bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję.
Alicja Przydryga jest instruktorem w pracowni ceramiki w oddziale M C K w Grocholicach. To dzięki jej zaangażowaniu i chęci dzielenia się zdobytą wiedzą uczestnicy warsztatów poznają tajniki ceramiki.
Wernisaż wystawy osób, które uczęszczają do pracowni ceramicznej w Grocholicach. Są to dwie grupy, jedna ucząca się rok, druga dwa lata. Prezentowane prace w zasadzie powstały w tym roku od września do czerwca. Są to prace najróżniejsze, obiekty są budowane najróżniejszymi technikami, wypalane w naszym elektrycznym piecu w Grocholicach, część wypalana metodą raku, jest to unikatowa metoda wypalania czarek, wywodzi się z siedemnastowiecznej Japonii. U nas są to prace wyjątkowe, rzadko spotykane. Można obejrzeć na tej wystawie, na którą zapraszam.
Jak podkreśla pani Alicja, glina to materiał bardzo wymagający.
Jeżeli osoba trafia, musi poznać w ogóle, co to jest glina, jak wysycha, jak nie pęka przy różnych etapach pracy, więc dajmy na to, że praca powstaje w ciągu trzech zajęć po trzy godziny, potem suszy się dwa tygodnie, potem jest szlifowana, idzie na wypał, na biskwit na tysiąc dziewięćdziesiąt stopni do pieca elektrycznego, później praca jest wyciągana, myta, jeszcze raz szlifowana i pokrywana szkliwami pędzlem ręcznie i jeszcze raz wędruje do pieca na tysiąc, mniej więcej sto stopni. To jest mniej więcej taki proces, natomiast e, powiedziałam to w minutę, a sam proces trwa czasami miesiąc, czasami dwa.
Zawsze się udaje? Czy czasem jest praca niespodzianką?
E, e, szkliwo może być niespodzianką, natomiast w związku z tym, że to są amatorzy, dużo wiedzy dostają ode mnie właśnie, żeby nie stało się tak, że wyciągamy pracę, ona jest pęknięta. W zasadzie jeżeli praca jest dobrze wykonana, jeżeli y, uczniowie się mnie słuchają i y, zalecają się do wszystkiego, co im y, opowiadam, to w zasadzie nie ma takiej możliwości, żeby praca nie wyszła, chociaż zdarza się. Zdarza się.
E, Proszę powiedzieć, ile prac jest prezentowanych i to są takie wyselekcjonowane, te najlepsze z najlepszych?
To są najlepsze z najlepszych oczywiście. Wystawa, są czasami próby mniej udane, więc one wędrują U cioci na imieniny. <laughs> Tu są tak, faktycznie, tu są prezentowane prace, myślę, że trzynastu osób i każdy po sześć siedem prac wystawia.
Czy można je później jakoś zakupić?
Nie, nie, nie ma takiej możliwości. Każdy <laughs> nie może się rozstać ze swoją pracą. Są to prace, w które wkłada się bardzo dużo serca, swojej poświęconej energii. Jedną ważną rzecz chciałam tylko dodać, że może nie każdy sobie to uświadamia, nawet osoby, które przychodzą, że praca z gliną to arteterapia, to jest terapia przez sztukę i to u nas w pracowni jest do, nie do przecenienia. To jest taka wartość dodana tego, co się tutaj dzieje u nas w Domu Kultury.
Wystawę w Galerii M C K można oglądać do dziewiętnastego sierpnia.